Hej, witajcie, to ja Sakor, i znowu jestem, a to jest odcinek informacyjny. I tak, mam kilka rzeczy do powiedzenia. Pierwsza. Dzisiaj nagram Krainę Śmierci, LOD, w kilku etapach. Zaraz też powiem dlaczego. Ale nie będę nic mówił, bo to ma... No, nie ma prawie sensu. Bo bardzo dużo tam się dzieje i no. Ale włączę muzykę i będziecie je sobie mogli słuchać i oglądać. A jeśli ktoś nie będzie chciał, wyłączy głos, ja i tak nie będę nic mówił. Dobrze. Dlaczego odcinki są takie krótkie? Ponieważ nagrywam programem Bandicam, jak podejrzewam, no bodajże tak. Jest, tutaj gdzieś na górze powinna być jego nazwa. I że nie jest to wersja testowa, ale za główną trzeba zapłacić. Jest to taka, no właściwie testowa. Za główną trzeba zapłacić, a na razie nie chcę wydawać pieniędzy. Dopiero kiedy będę miał pewność, że mam dużo widzów, że coś może wyjść z tego kanału, wtedy zakupię bardziej profesjonalne wyposażenie. Ale na razie to musi wystarczyć. Tak, być może będą let's playe ze Skyrima, a raczej na pewno będą z Chronicles of Riddick, Assault on Dark Athena, plus remake Escape from the Butcher Bay. To jest taka skradanka, a zresztą sami zobaczycie, kiedy będę grał. Tak, co tam jeszcze? Tak, nagrywałem Frapsem i się dziwiłem, dlaczego są takie krótkie odcinki. Nie wrzuciłem ich na YouTube. Okazało się, że wersja testowa Frapsa nagrywa odcinki tylko 30-sekundowe. Tak, no nie powiem, że się zdenerwowałem, ale no nie byłem szczęśliwy, więc poszukałem tego programu. I tak, wiem, Fraps jest bardzo dobry, ale ten jest równie dobry. Tak. Co tam jeszcze mamy? No, dlatego odcinki są takie krótkie. No. Nic dodać, nic ująć. No, więc ten lot będzie, podejrzewam, w trzech odcinkach albo w dwóch. Zależy od tego, ile będę nagrywał. Tak, co do muzyki, jaką lubię. Dubstep. A dokładniej, no, lubię Skrillexa. Ale no, po prostu.
No tak, to był odcinek informacyjny. Jeśli macie jakieś pytania lub porady do gry, komentujcie, na pewno przeczytam. I dziękuję wam bardzo, że wyświetlenia cały czas rosną, subskrypcje też. Dziękuję, naprawdę, naprawdę, dziękuję wam. Mam nadzieję, że dalej będziemy się rozrastać. No i dzięki, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, cześć.